Siemaneczko wszystkim, z tej strony BetusGames. Dzisiejszy odcinek z Majkrafci kropka p l. Gramy sobie na P V P. Niektórzy chcieli, żebym właśnie zrobił odcinek z tego, więc z-, zrobię. Yy, na poprzednim koncie dostałem bana niestety. Także yy, jest troszkę lipnie. Ja go zabiję łapką, jestem kozak. O! Dobra, teraz będę miał E Q, także mam nadzieję, że zabiję co najmniej dwie osoby. Nie jestem może jakimś prokoksem w P V P, ale no przynajmniej dobrze się leje. <clears throat> Sorry, że nie było dawno odcinków. Nie chciało mi się, szczerze powiem, nie chciało. Nie chciało mi się, także... Yy, yy, Nie wiem, o co mu chodziło. Dobra. <clears throat> Idę tutaj na pola. Nie wiem, gdzie klepać. Chyba coś mi się zladżyło. Jej, dwóch zabiłem już. Nice. <clears throat> dwieście, wow! Dużo naprawdę. O, dawaj, dawaj typo! Dawaj typola! On ma, on ma sharpnessa chyba, coś mi się tak wydaje. Ło! No chodź tu, koksie. Ale wrobimy cię troszeczkę. On, on chce mnie wrobić w kakałko, ja mu się nie dam tak łatwo. Sorry, że ja gadam, ale mam chrypę. <clears throat> Dlatego tak jest. No i, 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 i jestem troszeczkę przeziębiony, tak, tak to powiem. Nic ująć, nic ująć. Pa. O Jezus. Czy ty? Czy ty? Czy ty? Cheatoly. On ma cheatoly. Kurde.
E, takie. O Jezus, ale laga miałem. O! Widać, widać, że ma kilaury, bije gdzie chce. Będę za nim biegnął i ciekawe, czy mnie zaatakuje. Jak tak to kilaura. Nie no, nie ma kilaury. Wiem, jak wygląda kilaura, bo kiedyś miałem, przyznam. Ten Shoa coś tam ma chyba. Albo ja słabo gram. No, widać tutaj moje, mój K S. Także gdyby chciał ze mną ktoś pograć albo coś, to, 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 to nie ma sprawy. Skype'a zawsze macie w opisie mojego. Raczej tych y, nieogarów to nie będę z nim nagrywał tam pięciolatcy czy coś, bo miałem taki przypadek, że do mnie zadzwonił taki właśnie typ i no trochę był problem z nim pogadać, żeby nie dzwonił już do mnie, bo bez przerwy dzwonił. Dokładnie bez przerwy dzwonił i no, no, no troszkę był problem. Ale później się odwalił. Soj, soj, spokojnie, spokojnie, sojusz, spo, sojusz, spokojnie. Sojusz, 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 ej, sojusz, pana, sojusz. Niedobrze, to nie. No to tam idę i, i, i go zabiję. Aha. Będę prokoks. <clears throat> On nie chce, nie chce mnie za sojuszem, no to zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy. Za chwileczkę. O Jezus, jaka kilaura! <clears throat> Jeżeli to admin będzie oglądał, to, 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 to zadecyduje, czy ban, czy nie. Ale wątpię, żeby to admin oglądał. Dobrze, dobrze, już proszę, już idę, już. Już. O. <clears throat> Nie masz co robić, tylko pod spamem kampici. Sobie zaraz super V I P-a kupię i...
Dobry pomysł, szczerze mówiąc. Jeśli się dobrze klepie, to przydałby mi się super V I P. Dawajcie na niego, na diaksowego! Raz jak e, miałem na takim serwerze taką ekipę żelazną. Też tak chodziliśmy w grupie i było dwóch diaksowych, a nas było tak z dziesięciu. I na Skype zawsze się przekrzy-, przekrzy-, przekrzykowaliśmy. Nie wiem, jak to wymówić, dobra, mniejsza, chyba wiecie, o co chodzi. Yy, cały czas ktoś gadał i po prostu nie było, nie było, nie było, nie było, nie było ich w ogóle słyszeć. I który cały czas krzyczał, że są diaksy, my sojusz, ale dobra. No i że który, że diaksowi przyszli. No, no, no to ja się zdziwiłem, no i od razu poszłem tam na nich. Patrzę i bez kitu diaksowy. Ło, dobra, uciekamy. No i jak przyszedł z tymi diaksami, y, z tym diaksowy, cała ekipa się na niego rzuciła, chyba dwóch z nas zginęło. Ja, y, ja przeżyłem. Nikt już tak to wtedy chyba nie przeżył. Y, bo się wszyscy jarali. I wtedy ja się skitrałem, wykopałem taką dziurę, się skitrałem w tej dziurze i później E Q diaksowe podniosłem, a tą patrzę, tam prot cztery, dwa iks, dwa razy, nie? I miałem te Q, później poszliśmy na spawna, mieli trzy czy tam cztery staki diaksów. Poszłem, naprawiłem to E Q i no i po prostu elegancko było. No, nie wiem, co teraz z tym serwerem się dzieje. Serwer się nazywał Boxcraft. I teraz już widzę, że nie ma tego serwera. O man. W sumie? Coś dobra. Ale żeby mnie zabił. <clears throat> E, mogą być lekkie szumy albo takie blo, takie, takie fale dźwiękowe, bo mieszkam blisko policji i mogą iść fale. E, no także tylko to chciałem jeszcze powiedzieć. Co jeszcze, co jeszcze? Chciałem również powiedzieć, że, że, że... Nie wiem, o co tu chodzi za bardzo z tym strefami. No, e, także super, super.
Mama mi wbiła do pokoju. Coś, coś oddawała, nie widziałem co. Super V I P. Kit super V I P, darmowy zestaw przedmiotów, koksy, diamentowy set. Ender chest, kosy, enchant, otwierać enchant, speed, dodajcie szybkości. Kit, darmowy zestaw przedmiotów, zarezerwowany, zarezerwowany slot, kolorowy nick plus kolorowe pisanie, dostęp do strefy V I P, warp super, dostaje dwa x więcej za zabicie, dostaje darmowe jab- jabłko przy każdym respawnie komendy. Yy, Backu. Nie wiem, jaki ten kit super V I P, ale może dobry jakiś. <clears throat> Yy, nie mam cheatów, nie mam cheatów, także proszę sobie patrzcie. Później będzie cheaty czy coś. Mogę nawet wam po każdym zabiciu kogoś pokazywać, że nie mam, bo niektórzy e, nagrywają i to wygląda, jakby mieli cheaty, ale jak pokazują, to to nie wygląda. <clears throat> Nie ma w ogóle Huzuni i tamten. E, po prostu robię stop i na nowo e, włączyłem sobie, nie, nie wiem, jak wam to powiedzieć, zbytnio nie ogarniam. Proszę, nie, nic nie mam. W każdym zabiciu będę pokazywał. Yy, co jeszcze? Chciałem wam życzyć wesołych świąt, no trochę spóźnione jednak, ale ale no po prostu w tę Wigilię chciałem coś nagrać, raczej chciałem coś nagrać o dwudziestego trzeciego grudnia, tak o godzinie dwudziestej dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć i czekałem na tą okazję, ale niestety nie udało się. No i no i sami wiecie, po prostu nie chciało mi się przerabiać tego filmu, żebym taki śpiący tam o dwudziestej trzeciej. Później o zerowej jeszcze do kolegi zadzwoni-, zadzwoniłem i graliśmy w skilla. No. Y, ja to sprawdzę sobie za chwilę, jak mnie z-, zabiłem go? What the fuck? Dobra, uciekam, uciekam. Uch. Turutut, tuturutut, tuturutut. Shift. La la la, la la la. Dobra, zobaczę, ile nagrywam.
Wiecie co? Tak nagramy sobie do trzynastu minut i, i będziemy kończyć. Jest jedenaście. To jeszcze mamy, raczej już jest no dwanaście zaraz będzie, no to mamy jeszcze dwie minutki. No to nie no, z, jeszcze ra, dwa razy zagramy i kończę nagrywanko. Dzisiejszy nie będzie aż taki krótki ani długi, będzie to taki średni odcinek. Także no. <clears throat> Eee, może się pojawi kolejny odcinek. Eee, sorry za tamten konkurs, niby tam, że gift code G T A pięć na P C ta, e, coś, ale niestety nikt nie wygrał, tam chyba cztery osoby napisały, dlaczego chciałyby mieć e, gift code albo tam coś. E, oczywiście G T A pięć bo, e, dostałoby się dwudziestego siódmego stycznia, tak, bo wtedy jest premiera G T A pięć. E, także mm, pisało dużo zresztą osób, że G T A pięć nie ma na P C ta i w ogóle, ale no to trochę przesada, no bo wiadomo, że raczej nic nie mówiłem, nic nie mówiłem ogółem, że dwudziestego siódmego stycznia. No i możliwe, że niektórzy mogli się pomylić, ale dwudziestego siódmego stycznia był, wtedy by się dostał, ja bym wytłumaczył wszystko. Ale no niestety mało osób napisało, a z tym konkursem ze piętnaście lajków. Mm, ja go też odwołuję w sumie. Mm, no, troszkę, bo kiepsko z kasą stoję, bo wiecie, było teraz e, święta była Wigilia i coś kupowałem na święta e, ogółem tak jakiś prezent czy coś pod choinkę, wiecie. Także o, cheater. Także no i ja bym się już z wami pomału żegnał, także pamiętaj, subskrybuj mnie, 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 mnie. Lajkuj, mm, komentuj, no i to co się wszystko da. No jeżeli chcesz więcej e, takich odcinków z P V P, pisz w komentarzu. Także pisz w ko-, piszcie w komentarzach. E, no. Także trzymajcie się. Do i darka.